Udało się kolegi dogonić.
Nie no, za dobry, za dużo treningów robi. Ja przygotowałem się całkiem pod inną imprezę, tak sobie przyjechałem treningowo. Jestem zadowolony z występu, ale mogło być lepiej.
Niektórzy mówią, że to dobrze, że pada deszcz, że jest chłon, że nie ma upału.
Znaczy deszcz nie przeszkadza, bardziej wiatr, jaki mi towarzyszył. Spowalniał na trasie, no i lepszego wyniku nie dało się wypracować.
A to jest jakiś taki sukces na
Ja to, nie przepracowałem zimy jak należy, nie biegałem, byłem chory, teraz ostatnio też trochę chorowałem.
Ciężko.
Pobiegłem na miarę swoich możliwości i, i czas, który tam mam, chyba czterdzieści dwie minuty czy czterdzieści trzy, no odzwierciedla to, co w tej chwili prezentuję sobą.